<laughs> Musi o co spokojnie.
Było już puzyno, siedziałam przy komputerze i sobie
Ja pierdolę.
Ale popis umiejętności.
grałam, przecinek, nagle ni stąd, ni zowąd zobaczyłam
Ej, on jest upośledzony, ej.
Się jedno.
Ej, a nie, dobra.
postać w rogu mojego pokoju. Miał białą bluzę ze spodniami upiętą i białą koszulę włosy siwe miał białą jak ściana.
Proszę! Nie!
Błękitne oczy otoczone czernią oraz wielki wycięty niebny uśmiech
No to przepierdoli jest. Kurwa, tam jest sorta, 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 sorta!
Ej, zdychajcie, zdychajcie!
Przecinek! Powiedział przecinek słońce
Czekaj, grilla rozpalę.
Ja pierdolę.
pusto kolorze zje spać.
No kurwa!
A tobie nie staje chyba, nie?
Wtedy zaczęłam uciekać, a on znowu powiedział, a rozumiem, chcesz się
Ale ja na wózku jestem.
Kurwa, tak.
pobawić, dobrze. No dobrze, pobawmy się w chowanego.
Czas Simple Beda nie mam odkrytego?
Chyba w chuja niego. Ja szukam, liczę
Naprawdę? No naprawdę, nie odkryłem Simple Beda nigdy.
10.9.8.7.6.5.4.3.2, 1. Kurwa, nie szukam się, co było dalej, no.
Co tu się odjebało?